Chcesz nosić Birkenstocki albo inne tego typu klapki, ale dziwnie się w nich czujesz? Dziś pokażę Ci, jakie ja mam pomysły na połączenie ich z moją szafą.
Ale zakurzone!
Są takie ubrania, których nie nosimy, bo boimy się opinii innych. W tym męskim modowym świecie z uprzedzeniami podchodzi się właśnie do wszelkiego rodzaju klapków i sandałów, ale przecież te buty spełniają swoją określoną funkcję. Ja nie widzę problemu, aby wykorzystać Birkenstocki w swoich zestawach na lato. Zacznijmy od prostego letniego zestawu. Białe, szerokie spodnie z plecionym skórzanym paskiem, hawajska koszula z wiskozy o szerszym kroju, okulary przeciwsłoneczne i właśnie Birkenstocki. Jest mi wygodnie, jest mi przewiewnie, a nie idę przecież na galę rozdania Oscarów, żebym miał się przejmować jakimś dresscodem. Druga opcja bardziej wieczorowa, ale dalej się super wpisuje w wakacyjny klimat. Szerokie spodnie z wełnianej kory w kolorze czarnym i beżowe polo. Jeżeli do jakiegoś zestawu możesz założyć zamszowe loafersy i pójść bez skarpetek, to jestem przekonany, że Birkenstocki czy inne skórzane proste sandały również będą pasować. Jeżeli jesteś fanem sartorialnych shortów, czyli takich, które mają też te wszystkie bajeranckie wykończenia, ale są po prostu krótkimi spodniami, to też na pewno nie będziesz miał problemu z ich stylizacją. Ale tak naprawdę nie musisz tych butów stylizować wcale. Każdy z nas ma inne preferencje, a jak jest 30 stopni, to najważniejsze jest to, abyśmy czuli się komfortowo, a nie to, jak wyglądamy. Bawełniany t-shirt wyższej jakości, jak ten od Bartka Kiełbowicza, shorty seersucker, okulary przeciwsłoneczne i właśnie wygodne Birkeny. Keep it simple. Czy ty w ogóle nosisz buty tego typu? Jeżeli interesujesz się modą męską, to zaobserwuj im profil i pamiętaj, aby latem pić dużo wody.